Witam wszystkich. Mamy dzisiaj dziewiątego października dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Zrobimy taki szybki wgląd do tej rodzinki może. To jeszcze rodzinka jeszcze w starym ulu. Jak zauważyliście, może wymienić, wymieniamy ule, w większości mamy wymienione, ale to jest jeszcze w starym ulu. Zobaczymy, co tu w tej rodzince się dzieje. Co chciałem powiedzieć. Zdejmę powałkę. To będziemy... O, prze-, przyklejone. Troszkę może dymku damy tutaj, żeby zeszły na dół. Tu rodzinka, jak kojarzę sobie, była zostawiona na dziewięciu ramkach. I tak mi się wydaje, jakby wzięły mało troszeczkę. No, czy tu matki gdzieś nie ma? Chyba nie. Jakby wzięły mało yy, syropu. Tu są zatwory. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tu była ramka. Troszkę dymku, żeby, bo dzisiaj jest piętnaście stopni, słoneczko, ale nie jest za ciepło. Żeby lepiej niech sobie siedzą w ulu, nie wylatują. Tu była ramka z pierzgą i troszkę pokarmu, a to resztę było osiem ramek czerwiu. Zobaczymy, co mamy teraz. Na dzień dzisiejszy. No, wszystko jest pokitowane. W sumie już nie powinno się zaglądać. Powinno być dobrze. No ale... No, czy my to wyjmiemy, ten zatwór teraz? Mówię, może mi się tylko tak wydaje, że mało wziąłem. Aha. A tu nie można zatworu wyjąć, żeby go nie rozerwał. A może tą ramkę wyjmę jakoś i dopiero zatwór. Kurczę, ale pokitowałem. O, poszło coś tu. Dobrze. Ciężko, ale poszło. Może ta ramka wyjdzie. O, proszę, ramka wyjdzie łatwiej. Te zatwory są. Co my tu mamy? Czy tu widać? Co ja pokazuję? Widać.
Widać. Pierzga. Ogólnie na samym dole troszkę widać. Pierzgi. I ramka z pokarmem. Tam musimy wyjąć na zewnątrz. Ten zatwór teraz wyjąć, czy nie wyjąć? A niech on sobie tu będzie. O kurczę. To już był czerw. A teraz jest pokarm. I troszkę pierzgi na dole. Tu jest cała z pokarmem. Dobrze. Mostki nadbudowane. Wrażenie jest, że powinno być dobrze. Szybki taki wgląd zrobimy, zajrzymy. Tak bym nie zaglądał, ale dla celu filmu. Tu jest troszeczkę czerwiu. Widać. Abym nie chciał, żeby tego było. Kruszek się da do rękawicy się przykleił. Tu też troszeczkę jest, ale to nie ma znaczenia. Nie powinno, jeżeli zobaczymy dalej, jeżeli nie będzie więcej, chociaż tu czym bliżej środka może być gorzej, ale zaraz zobaczymy. Ta jest lekka ramka. A bo pierzgi tu jest dużo. Ale pokarmu też jest. Ale czerwiu nie widać. Matki jakiś tu nie zauważyłem. Może gdzieś indziej jest. Pierzgi nanosiły dużo. No i bardzo dobrze. Powinny się nabierać ciała tłuszczowego teraz na zimę. Ale tu jest czerw. Niedobrze. Dużo go nie ma, ale jest. I tu też jest. Tego się obawiałem. Ta rodzinka nie brała aż tak. Ale jajeczka czy są? Ale jest młody czerw też. Niedobrze.
To też jest czerw. Tu jest matka. Bez znacznika. Nie wiem, czy widzicie. No. To jest matka. Nie ma znacznika. Nie wiem, albo znacznik zgubiły, albo wymieniły ją sobie. Z drugiej strony nie będę odwracał. I dlatego ona taka dynamiczna jest. O kurczę, no widzicie. Chociaż tu już jest. To na ile na dwóch ramkach był ten czerw, tak? Tu troszeczkę już jest ograniczone. Późno pszczoły, pszczoły się zrobiły ruchliwe. No też. No tu jest pełno już pokarmu. To jest pełno pokarmu. No to też. Ale te dwie ramki to też jest ładnie, dobrze. No, teraz pójdzie to nam wszystko. O tej porze pszczoły są bardziej pobudzone. No ale już chyba nie będziemy karmić. Na tych dwóch był, na tych, na tych był czerw. Reszta jest, yy, kop zajmie dwie, cztery, jeżeli tu na tych, to jest dwie, cztery, sześć ramek obejmie. Tak normalnie. W, w trakcie zimy, jak będzie bardzo zimno. Ta ramka w sumie tu jest teraz niepotrzebna. No ale niech będzie.
Sześć ramek. Średnio kłąb zajmuje. To jest na tych był czy na tych teraz? No to nie ma znaczenia. Na tych jak będzie to dwie, cztery, sześć ramek. Kłąb tak zajmie, powiedzmy. To pokarmu powinno starczyć im w zupełności. W cieplejsze dni teoretycznie mogłyby przenosić, ale to pobożne życzenie. Kłąb się uwiąże gdzieś tu. O, tu były czerw, tu był pierzga była. To był, uwiąże się gdzieś tu kłąb. Ale tu z tej strony ramki były do końca za, zabite syropem. Także teoretycznie powinno być dobrze. No nie będę, już jest późno, nie będę karmił o tej porze pszczół. Podstawimy półkorpus pod spód. Będziemy podstawiać pod wszystkie połówki. Się gniazda wychłodzą, przestaną czerwić, powinno być dobrze. Powinno wystarczyć. W zupełności. Nie będziemy wydziwiać już teraz, bo to już jest październik. Aha, przy, dobrze przyciśniemy. O. No i to by było tyle. Więcej już chyba nie wiem, czy dam, dam radę zajrzeć do jakiegoś ula, bo pogoda nie sprzyja temu. Yy, co by tu jeszcze? Do następnego. Dzięki wszystkim za uwagę.